Nazywam się Monika Kuszyńska. 14 lat temu uległam bardzo poważnemu wypadkowi komunikacyjnemu, który na zawsze zmienił moje życie. Po tym zdarzeniu z oczywistych względów skupiłam się głównie na odzyskiwaniu zdrowia. Nie myślałam wtedy o pieniądzach, bo to taki przyziemny temat. Szybko jednak okazało się, że finanse są w tym żmudnym procesie kwestią kluczową, ponieważ leczenie i profesjonalna rehabilitacja generują ogromne koszty. Szczęściem w nieszczęściu było to, że miałam prawo do odszkodowania. Na tamtym etapie nie wiedziałam jednak, jak ważny jest wybór odpowiedniego pełnomocnika, bo to od jego skuteczności, jego determinacji w dużym stopniu zależy wysokość naszego odszkodowania. Miałam w tym względzie różne doświadczenia, lepsze, gorsze. Ogromnie się cieszę, że wreszcie udało mi się trafić na Czerkawski Odszkodowania. Jesteście fantastycznymi ludźmi, którym jestem wdzięczna za profesjonalizm i skuteczność. Zaufałam Wam i dzięki temu czuję się bezpieczna, bo mogę swobodnie się rehabilitować, dbać o swoje zdrowie tak, jak powinnam i co najważniejsze, mogę godnie żyć, pomimo tego, że poruszam się na wózku. Okazuje się, że nawet najtrudniejsze historie mogą mieć swój happy end. Macie w tym swój udział, za co dziękuję.